Zgodnie z planem dzisiejszy dzień spędzimy na świeżym powietrzu. Jeżeli planujesz ciążę, spodziewasz się dziecka, a może jesteś już młodą mamą, no to świetnie, że mamy okazję się poznać. Ja nazywam się Alicja i zapraszam Cię do udziału w tworzącej się społeczności Canpol Ladies. Jedziemy!
Cześć kochana, już lecę do Ciebie, słuchaj, tylko przygotuję wszystko dla Mikiego, żeby mógł tutaj wszystko mieć w domeczku, jak go zostawię. Mlecie, butelesie, wszystko, także chwila, moment. Jestem już prawie ogarnięta, więc widzimy się, buźka, pa!
Tak jak słyszałyście, dzisiaj wspólnie z Anią porozmawiamy o macierzyństwie, zapytamy inne mamy o ich doświadczenia związane z laktacją i wręczymy kilka prezentów. Drodzy, dzisiaj jest z nami Ania.
Bardzo mi miło, witam Was serdecznie.
Aniu, bardzo się cieszę, że znalazłaś czas na to spotkanie. Mam nadzieję, że nie przysparzyło Ci to dużo problemu.
No wiesz, jako młoda mama wyjście z domu zawsze jest dyskusyjne, bo z jednej strony mam świadomość, że zostawiam tego maluszka w domu, a z drugiej strony też mam chęć i potrzebę robienia swoich rzeczy i realizowania siebie, więc to jest zawsze, wiesz, taka szala, którą trzeba naprawdę zdrowo wyważyć.
Wspomniałaś, że karmisz piersią. A jak udaje Ci się to pogodzić z tak aktywnym życiem zawodowym?
Faktycznie to życie zawodowe jest teraz bardzo aktywne, szczególnie, że z jednej strony mamy ten okres też takich dużych kampanii, z drugiej strony, z kolejnej strony yy, maluszek już pozwala na to, żeby trochę wyjść z domu, ale oczywiście wymaga to szeregu yy, przygotowań.
Mhm. Przygotowań właśnie, żeby spokojnie móc go zostawić pod okiem taty czy niani.
Tak, yy, bywa niania i bywa, że tata zostaje. Dzisiaj tata, więc musiało być oczywiście cało, <laughs> całe naręcze butelek przygotowane.
Na warcie. <laughs>
No i oczywiście no, laktator jest moim takim sprzętem, który jest łącznikiem między mną a, a maluchem.
Ułatwia życie i jest tatą, który również mogą, może nakarmić maluszka i też uczestniczyć w całym tym procesie właśnie karmienia, zaangażować się w niego nie tylko mama, ale i tata <laughs> w nim może uczestniczyć.
Tak, oczywiście. Rola mężczyzny w, w tym, w pierwszych etapach rodziny, kiedy maluszek jest taki naprawdę jeszcze ciupeńki i wymaga bardzo dużo uwagi, zauważyłam, że mężczyźni, no z jednej strony jest bezcenny, ale też zauważyłam, że w tych czasach oni się troszeczkę bardziej angażują i, i czerpią też z tego radość, więc, więc kiedy mają wszystko przygotowane, <laughs> to mogą naprawdę działać.
Jest bezcenna chyba. Mhm. No tak, a dzięki laktatorowi tak, można to odciągnąć pokarm wcześniej, przygotować go lub nawet zamrozić, bo wiem, że niektóre mamy również przygotowują pokarm na dłuższy czas lub gdy mają nawał, tak.
Tak, jeżeli mają, jeżeli mają wystarczająco pokarmu. Ja właśnie miałam z kolei taką sytuację, gdzie tego pokarmu naprawdę miałam bardzo dużo.
Mhm.
Teraz już to jest wszystko unormowane, ale początki były no, mogę powiedzieć śmiało, że straszne, bo, bo ból, kiedy przychodzi, kiedy piersi naprawdę są obrzmiałe, kiedy mleka jest za dużo, kiedy nawet dziecko jest najedzone, a ja po prostu nadal mam, no, można to nazwać problem, no to nie jest wszystko takie łatwe i kolorowe.
Mhm. Mhm.
Kobiety muszą być na to gotowe.
To może opowiesz nam, jak przebiegała właśnie te początki tej drogi mlecznej, początki laktacji. Czy było to właśnie problematyczne, czy raczej naturalnie, bez problemu przebiegło, tak jak sobie mogłybyśmy to wyobrażać?
Tak naprawdę przebiegało to zupełnie naturalnie, normalnie, więc mleko się pojawiło od razu w kolejny dzień po porodzie.
Mhm. Czy laktator kupiłaś przed porodem, czy zapatrzyłaś się w niego już po porodzie, gdy...
Nie, nie, absolutnie. Wiedziałam, że laktator to jest rzecz obowiązkowa, wiedziałam, że laktator jest niezbędny i po, po doświadczeniach też z moim pierwszym synkiem, mimo że wtedy aż takich nawałów pokarmu nie miałam jak teraz, także to troszeczkę było zmodyfikowane i wiedziałam, że wybierając laktator, laktator musi być silny, sprawny, jak najbardziej cichy, wydajny.
Aha. Mhm. Tydzień temu rozmawiałam z Moniką i Karoliną, które podzieliły się z nami swoimi doświadczeniami. Link do odcinka znajdziecie teraz w prawym górnym rogu, a później w opisie pod filmem. Z dziewczynami rozmawiałyśmy między innymi o laktatorze Canpol Babies Easy and Natural oraz o tym, czy przyda on się przed porodem młodej mamie. Twoim zdaniem laktator warto zakupić przed porodem, czy warto poczekać?
Oczywiście, że tak. Laktator y, powinien być na liście potrzebnej must have każdej y, przyszłej mamy, y, ponieważ to tak, laktacja tak szybko następuje, że y, potem może zabraknąć tego czasu.
Już czasu, żeby właśnie wybrać odpowiedni laktator i, i go dostosować.
Dokładnie. Jestem ciekawa, czy inne mamy mają takie samo zdanie jak ja. Idziemy zobaczyć?
Jak najbardziej, chodźmy.
Chodź, poszukamy jakichś mamusiek.
Idziemy.
Może tam ktoś jest. Jesteśmy w takim pięknym parku, na pewno kogoś znajdziemy.
Na pewno kogoś znajdziemy, oczywiście, że tak. Jest mama.
Dzień dobry, mamy takie pytanko. Czy korzystała Pani z laktatora?
Korzystałam.
Prawda? Jest to niezbędne dla mamy.
Jest, bo dzięki temu e, można przynajmniej spróbować e, gdzieś wyjść.
O, prawda?
Zostawić mleko i spróbować gdzieś wyjść.
<laughs> No właśnie, no bo my musimy trochę tak dzielić, prawda? Też dbać trochę o siebie. Młode mamy muszą mieć tą chwilę oddechu i faktycznie wtedy ten laktator jest niezbędny. Ojejku, maleństwo!
Czy zakupiła Pani go przed porodem, czy jednak już później, w późniejszym okresie?
Myślałam, żeby go kupić e, po porodzie, bo też nie wiedziałam, czy się
Mhm.
Mhm.
e, uda z karmieniem, czy się przyda.
Przyda właśnie, tak.
E, natomiast miałam taką miłą niespodziankę, że go po prostu dostałam przed.
A, to super.
Także był prezentem, e, tak, tak, trafionym, którego, którego czasem, że tak powiem, używamy i mamy nadzieję, że będziemy e, nadal używać, nawet jak, e, jak mała pójdzie do żłobka.
Prezentem trafionym w dziesiątkę. <laughs>
Tak, prawda? Bo jednak każda mama decyduje o tym, jak, do, jak długo może, prawda?
Obdarowywać tym złotem swoje dzieci. Ile malutka ma lat? Miesięcy, co ja mam, mówię.
Malutka ma, już zaraz będzie miała jedenaście miesięcy i zdecydowanie to, co lubi najbardziej, to jest mleczko mamy.
No tak, mój maluszek ma osiem.
No. Mamy dla Pani taki prezent i również też dla maluszka w postaci właśnie smoczków od Canpol Babies oraz
Tak.
Dziękujemy bardzo.
e, w środku jest również tak, osłonka na torebkę, na butelkę termiczna, więc na
Proszę, to jest dla Ciebie, kochanie.
Także
pewno wszystko się przyda.
Super,
dziękujemy
<laughs>
bardzo dziękujemy.
ślicznie za, po-, za, <laughs> za poświęcenie chwilki dla nas.
Bardzo dziękujemy.
No i życzymy Wam cudownego dnia i jeszcze więcej takich spacerków tej
I dużo zdrówka.
Tak, niech będzie jak najdłużej.
jesieni. <laughs>
Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy ślicznie.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Do widzenia.
Dobrego.
Dzień dobry, witamy serdecznie. Mamy takie pytanie. Czy używała Pani laktatora?
Nie, ale zakupiłam.
O proszę, nie, czyli nie było takiej potrzeby?
Nie było takiej potrzeby, nie miałam problemów w ogóle z karmieniem. Mały się bardzo ładnie przystawiał, ale laktator zakupiłam przed porodem, w razie gdyby.
Cudownie. Czyli już przed porodem. Czyli był na liście must have.
<laughs> Tak, był na liście must have.
No tak, ja z kolei miałam, tak, ja z kolei miałam taką e, sytuację, że miałam za dużo pokarmu i absolutnie to było em, e, niezbędne urządzenie.
Niezbędne urządzenie właśnie.
Na samym początku. No ja też mm, obawiałam się, że będzie mi potrzebny, e, więc to jest zdecydowanie mój must have. E, natomiast się nie przydał na początku. E, myślę, że mi się przyda, jak już będę gotowa na to, żeby małego zostawiać z kimś i będę musiała odciągać po prostu pokarm.
A właśnie.
Więc
Myślę, że jak
Dokładnie.
mam na stanie.
najbardziej.
W tym momencie one też są bardzo przydatne.
<laughs>
Dziękujemy bardzo.
Mamy dla Pani mały upominek od firmy Canpol Baby.
Proszę bardzo. Ojej, dziękujemy bardzo.
Tak, jak najbardziej.
I patrzę, czy mamy różowy, czy niebieski.
Chłop, chłopa.
Mamy różowy.
Właśnie ja mam, ja mam chłopakowy, ja mam chłopakowy.
Masz chłopakowy?
Chłopakowe.
<laughs> Chłopakowy mam ja.
<laughs>
Proszę bardzo.
Dziękuję pięknie.
Dziękujemy ślicznie.
Serdecznie dziękujemy.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Do widzenia, miłego dnia.
Dziękuję wzajemnie. Do widzenia.
Do widzenia.
Jestem bardzo ciekawa, czy innym mamom laktator się tak samo przydał jak mi. A sprawdzimy.
Zaraz zapytamy, więc sprawdźmy.
Tak. Dzień dobry, witamy serdecznie.
Dzień dobry, możemy zająć chwilkę?
I jedno zupełnie małe, niezobowiązujące pytanie. Czy przydał się Pani laktator?
Oczywiście, że się przydał.
<laughs> Oczywiście, prawda?
Tak.
Tak, tak, tak.
A planowała już?
Przy bliźniakach to było konieczne.
No właśnie widzę i gratuluję chłopaki, dwóch chłopaków.
Jeżeli się chciało rzeczywiście chociaż tak? częściowo karmić swoim mlekiem, no to innej, innego rozwiązania niestety nie było.
Prawda? Mam bardzo podobne doświadczenia.
Tak, tak.
Ile już, jak już chodzą, to ile mają?
Roczek kończyli piętnastego września, tak więc już mają roczek.
Okej.
No i niedługo będzie miesiąc kolejny. Więc trzynaście miesięcy.
Ojej.
Cudownie! Ja mam takiego ośmiomiesięcznego w domu, więc całe po prostu bieganie za maluchem po prostu jeszcze przede mną. Ale cudownie, gratulujemy.
Cudownie.
A planowała Pani zakup już wcześniej laktatora? Właśnie w okresie ciąży, czy, czy dopiero już, już później?
Przed porodem, czy właśnie tak?
Czy zakładałam, że możliwe, że będzie taka konieczność? Szczerze mówiąc, to byłam nastawiona na różne opcje.
Mhm.
To nie było tak, że tylko i wyłącznie Obstawiałam na przykład karmienie mlekiem modyfikowanym bądź też
Mhm,
Mhm.
swoim pokarmem, tylko wychodziłam z takim założeniem, że jak będzie, co na co ta natura pozwoli, tak, tak to będzie
mhm. Mhm. Prawda, bo to jest zawsze po prostu
Najlepiej, tak.
wyglądało. I chyba to myślę, że tak z doświadczenia, z rozmów z może z innymi koleżankami, wiem, że chyba to najbardziej zdroworozsądkowe było podejście.
roller coaster. Mhm.
Mhm.
Nie na zasadzie, że miałabym potem tak wyrzuty
Muszę karmić mlekiem takim, mlekiem, no
Tak, nastawić się.
sumienia, że coś się nie udało, tak.
oczywiście.
A tak było, powiem, na, bardziej na tej zasadzie, że było pozytywne zaskoczenie, że się jednak udało. Bo w przewadze jednak to był mój pokarm, więc tak, tak.
No to super, gratuluję przy dwójce to super, no to pięknie. Y, trzymamy kciuki za maluchy, za zdrowie. Życzymy jeszcze pięknych spacerów tej jesieni.
Wszystkiego dobrego, tak.
Mamy dla Pani mały upominek, jeżeli...
O. <laughs>
Dziękujemy ślicznie. Tutaj są y, najnowsze, ja zresztą u swoich y, wykorzystałam, są najnowsze, najlżejsze smoczki, także mam nadzieję, że się przydadzą. I
Szczególnie u Antosia, on jest uzależniony od smoczka.
ja też mam Antosia, Antoś Mikołaj u mnie. <laughs>
Nawet widać teraz, że ten smoczek jest u niego w buzi.
Ale niech mają ten spokój, prawda? I e, właśnie opakowania do buteleczek może akurat się przydadzą, więc mamy nadzieję. Proszę ślicznie, dziękujemy bardzo za miłą rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Proszę dla maluszków,
Dziękuję ślicznie.
No i życzymy jeszcze raz zdrówka.
dziękujemy. Wszystkiego dobrego.
<laughs> Do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Dziękujemy.
Dziękujemy. Na część pytań zadanych w komentarzach odpowiemy z położną już za tydzień. A pytania wybrane do odcinka nagrodzimy laktatorami Easy and Natural. Canpol Ladies, do zobaczenia!